Widzowie, witajcie na kanale Mikuś Gamer. A dzisiaj Nani. Wydropiłem z legendarnego stardropa tego, tego ten skina, a przed odcinkiem sobie po prostu kupiłem tego, bo mało kosztował. Więc postanowiłem, że to, to, tą postać sobie dzisiaj weźmiemy. W następnym odcinku będzie kit. I to będzie w ogóle s-, s-, pierwszy srebrny skin w tej serii. Um, no i tak, jak nazbieram y, stardropy, o nie, tu Miko jest, to oczywiście będzie opening. A i kolega w ogóle mi się chce otworzyć, więc no, pokłóciłem się prze, przez to z nim, więc mam nadzieję, że wybaczycie, jak będzie na przykład, o nie. Oj, sorry, ale chciałem powiedzieć, że wybaczycie, jak będzie trochę mniej. Ale za to na pewno będzie legendarny stardrop, więc o to się nie bójcie. A na razie <clears throat> dzwoneczkowa, dzwonkowa Nani. Yy, no ma ósme miejsce, więc trochę słabo. Ale teraz przechodzimy do retro Nani, która swoją drogą jest nawet ładna i mało trzeba na nią wydać. Moim zdaniem powinna być bardzo rzadkim skinem, a nie rzadkim. Ale wtedy by w sumie więcej kosztowała. O nie. Poczekajcie. Tak, ja nie lubię grać Nani. O, trudno. Dziewiąte miejsce. Aha, czyli retro Nani na pewno odpada. Widzowie. I teraz zwykła Nani.
Boże! Marysia, gdzie jest zmioteczka? Co?
Dobra. Tego... Dobra jest. Na, czyli zwykła Nani wygrywa. Niestety.
Mikołaj, nie wiesz, gdzie jest zmiotka od szczotki?
Yy, sorry, jak, jak coś słyszeliście, ale moja mama mnie się coś pytała. Przepraszam.
Tu jest dużo skrzynek, chociaż pewnie ja wszystkie zbiorę. Um, I później zadam wam jeszcze pytanie pod koniec odcinka. O nie, dobra, zużyłem sobie ultę bez sensu, ale... Aj, dobra, ale trzecie miejsce nie jest źle, dobra. Więc wygrywa zwykłe Nani. A to pytanie
Chusteczek niemieckiej nie
to jest takie, że bo mam tyle ski skinów do Mortisa, nie? Widzowie, i właśnie dajcie znać, które wybrać. O, jak widzicie, niebieski Skalmar Mortis, różowy Skalmar, po prostu Mortis, galowy Mortis, buntownik Mortis, Mortis w cylindrze, no i zwykły Mortis. Więc piszcie, jakie skiny chcecie po prostu. Czy tylko te z karnetu, czy może tylko te, czy, czy po prostu pomieszane. Piszcie i <clears throat> ja usunę kilka osób z klubu, które są najwięcej ten. To jest mój kolega, który stracił konto i już je nie odzyska na pewno, więc go chyba wyrzucę, ale później dopiero. To jest moja siostra Martysia Kotek, więc jej nie wyrzucę. Ym, I tak, daję jedno miejsce.
Proszę cię, nie syp teraz już.
O, dobra. Yy, daję, zaproszę go do znajomych, żebym miał z nim jakiś kontakt. Tylko, aha, okej, trudno. Będę i tak miał go, więc wyrzucam go niestety z klubu. Będę wyrzucał też inne osoby, które jakby są bardzo, ale to bardzo długo yy, offline. I co? Dołączajcie do klubu, yy, wpiszcie sobie nazwę albo znacznik klubu i ja już się z wami żegnam. Yy, I tak, nie zapomnijcie o su subskrypcji, łapki w górę i do zobaczenia, bo bardzo chcę dobić pięćdziesiąt subskrypcji do końca roku. I wpadajcie też na kanał Krzysiek Gry i Zabawki, on tam będzie nagrywał z Fify za niedługo. I co, yy, trzymajcie się, pa!